Dzień dobry, Robert Czepielewski, zapraszam na Kurier Jeleniogórski, a w nim najciekawsze wydarzenia kulturalne, jakie odbędą się w sierpniu w naszym mieście.
Jest ostatni miesiąc wakacji, ale to nie oznacza, że będzie cisza i spokój, absolutnie. Zaczynamy czym? Skok w blok. Jeleniogórskie Centrum Kultury już po raz 11 organizuje Skok w blok, czyli spotkanie z dziećmi animatorów kultury na podwórkach. Na podwórkach, w Cieplicach, w centrum miasta, na Zabobrzu.
Zapraszamy na 11. edycję z imprezy Skok w Blok, która po raz kolejny odwiedzi jeleniogórskie podwórka przez 6 dni od 1 do 6 sierpnia 2018 roku od godziny 15 będziecie mogli nas Państwo spotkać w różnych częściach miasta. Mam nadzieję, że tegoroczna edycja będzie równie udana jak poprzednia i mam nadzieję, że od godziny 15 do godziny 22, tak jak zaplanowany jest program Skoku w Blok, będziecie Państwo wypełniać nasz namiot cyrkowy, zajmować nasze magiczne leżaki oraz uczestniczyć we wszystkich wydarzeniach, które będą miały miejsce na wybranych placach zabaw i osiedlach jeleniogórskich. Skok w Blok 2018 rozpoczynamy od Cieplic, to już pewna tradycja. Pierwsze działania odbędą się w Parku Norweskim, no, przy osiedlu Dwudziestolecia. Kolejnego dnia, czyli 2 sierpnia, będziemy pojawiać się na osiedlu Orlim przy ulicy Wita Stwosza. Kolejne miejsce docelowe to park przy ulicy Głowackiego, przy ogromnym stawie. Następnie przemieszczamy się już do ścisłego centrum i plac zabaw przy ulicy Okrzei. Więc zapraszamy wszystkie dzieciaki z centrum miasta. Kolejnego dnia, czyli 5 sierpnia, będziemy gościć przy ulicy Noskowskiego, przy boisku, a kolejnego już ostatni dzień Skoku w Blok w Jeleniej Górze, plac zabaw przy ulicy Wiłkomirskiego. Warto dodać, że Skok w Blok 2018 jest jedną ze składowych całego projektu Alternatywa bez granic, warsztaty i prezentacje, który oczywiście jest finansowany przez Unię Europejską. Interreg 5A, przekraczamy granice, Polska, Czechy. Bardzo się cieszę z tego, że również w tym roku Skok w Blok, oprócz oczywiście wszystkich wydarzeń, które będą miały miejsce w Jeleniej Górze, będzie mógł prezentować swoje wydarzenia podczas działań, które odbędą się zarówno w Jilemnicach, jak i Trutnowie. Więc wszystkich Państwa, którzy nie mają swoich planów jeszcze na 8 i 9 Sierpnia zapraszamy najpierw do Ilemic, a później do Trutnowa, gdzie również będziecie mogli spotkać nasze wyjątkowe atrakcje.
Oprócz tego zapraszam w każdą środę o godzinie 12 bezpłatna wycieczka po Jeleniej Górze z przewodnikiem.
Odbywają się one w okresie wakacyjnym lipiec-sierpień w każdą środę o godzinie 12. Tutaj pod naszego punktu oprowadza przewodnik, licencjonowany przewodnik sudecki.
Chciałam zwiedzić to miasto, wiele już o nim trochę czytałam i jestem nim zafascynowana. Urzeka mnie prostota tego miasta, no i ten piękny rynek. <laughs>
Lubimy wraz z żoną zwiedzać rzeczy, które nie znamy, ale chcielibyśmy usłyszeć, nie tylko oglądając, patrząc co, ale żeby ktoś fachowo mógł nam poradzić. Czasami do tego celu służy przewodnik, czasami służy telefon, a najlepiej, jeżeli jest to certyfikowany przewodnik, człowiek, z którym można w interakcję wejść i porozmawiać.
To już czwarty nasz spacer i naprawdę cieszy się to bardzo dużym powodzeniem i dużą ilością uczestników. Także wydaje mi się, że zarówno turyści, jak i mieszkańcy mają taką potrzebę, żeby o mieście Jeleniej Górze sporo rzeczy się dowiedzieć.
Jedni się spodziewali, drudzy się nie spodziewali. Ja powiem szczerze, nieskromnie, że się spodziewałem, ponieważ sam będąc historykiem, znając historię miasta, często sam nadrabiałem ten brak otwartych wycieczek po Jeleniej Górze i sam kilka razy je oprowadzałem. Jest taka potrzeba i to wbrew pozorom nie tylko dla turystów głównie, ale też dla mieszkańców, bo wiele osób po prostu nie wie, co gdzie było, co jak funkcjonowało, co to jest Jelenia Góra, jaka była jej historia.
Ale to nie wszystko. Cieplice, koncerty letnie. W Kościele Zbawiciela w każdą niedzielę o godzinie 19:15 dla melomanów muzyki organowej są zorganizowane koncerty, bezpłatne wejścia, ale Cieplice to również koncerty niedzielne w Muszli. W Muszli koncertowej, w Parku Zdrojowym. Tym razem w tym roku mamy zespoły czeskie, czyli coś miłego i przyjemnego.
Zespół Marta a Rasputin zapoczątkował cykl koncertów promenadowych organizowanych przez Zdrojowy Teatr Animacji w ramach projektu Polsko-Czeski Pojedynek Muzyczny.
Sam pojedynek w sobie może śmiesznie brzmi, prawda? Bo wiadomo, z czym się kojarzy pojedynek. Chodziło nam o poszerzenie współpracy transgranicznej, o pokazanie polskiej publiczności właśnie zespołów z bliskich nam Czech. Tam są naprawdę, oni mają bardzo fajne zespoły, oni mają dużo dętych zespołów, które w tym roku będą u nas tutaj takim jakby Punktem kulminacyjnym, ponieważ będziemy mieli aż 3 koncerty zespołów dętych. No i mają również muzykę folkową, która u nich jest bardzo dużym takim fundamentem.
Tak my na takovéto akci hrajeme poprvé, takže nás to malé překvapilo to prostředí a uvidíme, jaké budou reakce publika, tak podle toho zvážíme, jestli to má nějaký význam nebo ne.
My na takim wydarzeniu gramy po raz pierwszy. Bardzo nam się podoba to otoczenie, a w zależności od tego, jaka będzie reakcja publiczności, będziemy w stanie ocenić, czy sens to ma, czy nie. No ale chyba ma.
Tak já si myslím, že je to určitě krok dobrým směrem.
Ja myślę, że z pewnością jest to krok w dobrym kierunku. Trzeba się spotykać, trzeba wymieniać doświadczenia, inspiracje, przekazywać sobie wzajemnie radość.
Je třeba se setkávat aby jsme byli schopni rozdávat víc radostí a více ve světě.
Letnie koncerty promenadowe trwają co niedzielę o godzinie 16 u nas tutaj w naszej pięknej muszli koncertowej, w piękne popołudnia w ogóle letnie. <laughs> Będzie w ramach projektu letnie koncerty promenadowe polsko-czeski pojedynek muzyczny, ponieważ tak brzmi pełna nazwa tego projektu. Będzie 5 koncertów. Zaczynamy dzisiaj. Marta a Rasputin, typowa muzyka folkowa. W przyszłym tygodniu będzie cymbałowa muzyka Duszana Kotlara i tam też będzie muzyka folkowa z Moraw, ale nie tylko. Później zrobimy takie małe odstępstwo i pokażemy kwartet saksofonowy. Myślę, że to będzie bardzo ciekawe wydarzenie, gorąco polecam. I jeszcze i przedostatni koncert to będzie właśnie Orkiestra Dęta, Semilska 12. Zakończymy projekt 26 sierpnia pogawędką muzyczną. Będzie tutaj oprócz muszli koncertowej będzie zbudowana druga scena. Będzie jeden zespół polski na scenie, drugi zespół w muszli koncertowej czeski i myślę, że będzie bardzo ciekawie i że publiczność przede wszystkim też się włączy do naszej pogawędki muzycznej.
3, 4 sierpień, 10, 11 sierpień, Plac Ratuszowy, godzina 21:30, plenerowe kino, fantastyczne filmy, może nie komedie poważne, ale warto się tutaj zagnieździć, bo będą nasze leżaki rozłożone, będą miejsca do siedzenia, 21:30, Plac Ratuszowy. Mam nadzieję, że pogoda dopisze.
Mamy 4 propozycje dla widzów. Mam nadzieję, że każdy znajdzie dla siebie coś interesującego. Zaczynamy filmem polskim, czyli najlepszym Łukasza Palkowskiego z główną rolą Jakuba Gierszała, z Magdaleną Cielecką i Arturem Żmijewskim. To jest historia oparta na faktach Jerzego Górskiego, który wyrwał się ze szponów nałogu i zdobył tytuł Double Ironmana, także warto na pewno tę historię zobaczyć. To jest pasjonująca opowieść. A jako drugi film podczas tego pierwszego weekendu zobaczymy komedię Dzikie Historie, której producentem jest Pedro Almodovar. I to są historie ludzi, I ich zachowań w ekstremalnych sytuacjach. Także naprawdę bywają te zachowania bardzo dziwne i bardzo ciekawe. Zapraszamy Państwa. Natomiast drugi weekend to jest może nieco poważniejszy film, również miejscami zabawny, ale skłaniający do refleksji, czyli Komuna Thomasa Vinterberga. To jest film o ludziach w średnim wieku, bardzo dobrze sytuowanych, którzy nagle postanawiają założyć hipisowską komunę i urządzają casting na członków tej komuny. No a jak się potoczyła dalej ta historia i czy ten eksperyment z komuną się udał, to warto przyjść i zobaczyć 10 sierpnia na plac Ratuszowy. I cały cykl zakończymy kolejnym polskim filmem. Będą to Ekscentrycy, czyli Po słonecznej stronie ulicy Janusza Majewskiego. To film muzyczny ze wspaniałą muzyką o młodym człowieku, który w latach 50. w Ciechocinku postanawia założyć big band, a w filmie występuje cała plejada polskich aktorów: Maciej Stuhr, Sonia Bohosiewicz, Wojtek Pszoniak, Wiktor Zborowski. Także zapraszamy Państwa serdecznie i życzymy wszystkim dobrej zabawy.
Wstęp na projekcje filmowe jest wolny, a na publiczność czekać będą miejsca siedzące. Jednak to nie wszystkie atrakcje przygotowane przez ODK w ostatnim miesiącu wakacji dla miłośników dziesiątej muzy.
Uzupełnieniem letniego kina plenerowego będzie rowerowe letnie kino u nas na dziedzińcu Osiedlowego Domu Kultury w dniach 17 sierpnia i 24 sierpnia. Będzie to pokaz filmów nagrodzonych na ogólnopolskich i międzynarodowych festiwalach kina niezależnego. Pierwszy wieczór będzie poświęcony zeszłorocznemu festiwalowi Zoom Zbliżenia. Zaczynamy o godzinie 21. Drugi wieczór, 24 sierpnia, to filmy nagrodzone na Grand Off 2017.
To wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny odcinek Kuriera Jeleniogórskiego.